Dzień dobry, Nexos Live, witam was. Dzisiaj, moi drodzy, wyruszamy na kolejne questy. Ostatnio pokazywałem wam, że jest budowany tutaj Argent Tournament. No i tam był taki quest, że musiałem zebrać 5 takich znaczków i te 5 znaczków zbierało się w zasadzie w 3 dni. Teraz muszę zdobyć nie 15 znaczków, tylko 25 znaczków. I te znaczki, moi drodzy, zdobywamy od mojej frakcji. W zasadzie pierwsza frakcja, która tutaj oczywiście niezależnie od mojego poziomu reputacji, to są dwarfy i dwarfy będą mi tutaj, będą mnie lubić w zasadzie pomimo wszystko. Mam tutaj oczywiście też jeszcze jakieś tutaj tego daily questiciki i Mark of the Valiant. Co to jest? Bring 3 Mark of Valiant to Clara if you lose your lance. Dobra, to jest aha, to jest Valiant Seal. To muszę chyba wyzwać kogoś. In the Silver Covenant Pavilion. Czy ja muszę tu wyzwać kogoś? Success that end. I suggest you the same. Practice in the ring just outside of the tent. Equip your lance, go to stables. Mount the stable Iron Forge Ram. Then challenge other Alliance Valiants. Ale super, ty! O Jezu, ty, co to było? Czat, widzieliście to? Oh my god, oni tu mają portal, czat. Tu jest niewidzialny portal do instancji. <laughs> To jest portal niewidzialny do instancji. Bo tutaj będzie wejście do dungeona. W tym miejscu, co tu budują, będzie taki podeścik i tu będziemy wchodzić do pięcioosobowego dungeona. Widzicie to, kurde? <laughs> Nie usunęli go, ale jaja. No i teraz zobaczcie, że dostałem też możliwość jeżdżenia na tym, na ramie tutaj. Więc mogę wejść na ramę. Ciekawe, czy tutaj też będzie ten, bo tu będzie wejście do rajdu. Zaraz, zaraz zobaczymy. A, bo tu z waliantami to muszę tutaj, bo tam są czempioni, a to są walianci. O i zobaczcie, zbugowało mi się. Dokładnie tak samo jak we Wrath of the Lich King, to dalej ten. Pokazuje mi, że mam dwie tarcze, a tak naprawdę mam trzy tarcze. No i tutaj są ci, których możemy wyzwać. Stormwind Valiant. Dobra, let's go, idziemy na kopać. Zawsze wybierałem... Tutaj z dwarfem walczy. Dobra. Uwaga, walczy! Walcz! Czemu nie walczy? I'm ready to fight. Dobra, robimy raz. Ja mam tutaj giga taktykę na kurde robienie takich frajerów, hopcia. Teraz jeździmy dookoła i go tutaj kasujemy. Pyk, pyk. Robimy tak i teraz patrzcie. Bum, bum. Ja jestem mistrzem walk na kurde koniach. Ja to kurde questy pamiętam do dziś dzień wszystkie, jakie kurde robić.
The Naaru have not forgotten.
Robimy tutaj, jeździmy tak mniej więcej na takiej granicy, żeby ona nie mogła nam rzucać, ani charge'ować. No, to jest właśnie najlepszy sposób, żeby w ten sposób tak mniej więcej tutaj graniczyć, bo te NPC trochę świrują czasami, jak są gdzieś tam trochę za daleko. Opa, i teraz wjazd, koniec. Let's go! I jeszcze weźmiemy jakąś elfkę, skasujemy. Fajny koń.
Ishnarai.
Zajebista w ogóle walka. Tygrys na kurde bojowego koziorożca.
Dobra, pyk. Skazowany. I tak trzeba właśnie tutaj krążyć wokół celu. I pyk. Zrobione. Daily questik zrobiony. Więc 3 Mark of the Valiant. Dobra, ja, moi drodzy, jestem zwolennikiem robienia sobie quest porn, czyli nie oddawania questów od razu, tylko zbieram wszystkie questy i oddaję je dopiero później. O ja, tu będzie ten questik do zrobienia. Znaczy, to jest ciekawe. To ciekawe. Let's go. Tu jeszcze mógłbym zrobić te questy tutaj, ale zauważyłem, że one nie dają mi w zasadzie znaczków ani niczego. Mógłbym je zrobić tam dla jakiegoś 40 golda, no ale w zasadzie nie będziemy się po to schylać, więc co ja tutaj będę ten, nie? Converted Hero, tu będę musieli po prostu ich pozabijać, a tutaj będziemy mieli walkę na koniu argentowskim. Więc to jest ciekawe. Tu jest jeszcze Ashwood Brand. Co to jest? Reveal the Ashwood Brand and bring it to in the Argent Tournament. Okay, good and honest. There is an old legend from Grizzly Hills about maiden frog from the... She lives among the lake frogs of the Ashwood Lake. Aha, to był tutaj ten quest. W Grizzly Hillsach. Gdzieś tutaj to będzie tu. Nie. Gdzie? Ona gdzieś jest tutaj jakaś taka w Żabim Królestwie. Teraz nie pamiętam, gdzie to dokładnie było. Jakiś lake? Gdzieś tutaj taka żabia te była. Próbuję przypomnieć tego questa i robiłem tyle. Koło drzewa? Koło drzewa. Zaraz zobaczymy. Tutaj gdzieś będzie. Czy gdzieś tu? Tu po lewej stronie? Tu. Gdzieś wokół Grizzly Maw. Czyli gdzieś tutaj będziemy musieli to zrobić. No dobra, dobra, ogarniemy. Teraz będę miał, kurde, super zadanie. Będę musiał wszystkich tych. Koło drzewa po prawej. Dobra. Damy sobie jakieś żaby. Tam trzeba będzie chyba całować żaby. <laughs> Czy co tam trzeba było robić, nie pamiętam. Zaraz zobaczymy. Tutaj są takie grupy chodzące tych mobów. O właśnie. To my, moi drodzy, zrobimy to na giga chada. Czyli po prostu robimy tak. Tak, moi drodzy. I let's go! Te moby trochę biją, bym powiedział. Nie powiem, że nie. Ale ekspresowo robimy questika. Trochę tam jednak grizą. Ale cóż. Widzicie. Co najgorszy syf był? No syf, bo trzeba żabę pocałować, kurde. Wiecie, to jest, będę całował żabę, a oni żabę dodają, kurde, do sklepu. Tutaj przynajmniej jest za darmo możliwość całowania żaby. Na retailu to trzeba kupić taką żabę. Mam pieprzony déjà vu teraz. Déjà, TGV? Co to jest za déjà vu? Powiedz mi. Ja mam déjà vu takie, że kurde, kiedyś to już robiłem. W 2009 roku. <laughs> I już to gdzieś widziałem. Już to gdzieś widziałem. Całuj żabkę. Daj, daj. Chcecie buzi ode mnie? Wy jesteście żabeczki. Może ktoś z was się zamieni w księcia, jak was pocałuję. Albo królową.
Później będziesz elitkę smoka bił. Tam chyba to później będzie, jak chyba jest ten quest tam. Jak zdobędę 25 tych, nie pamiętam. Coś takiego było. Dusty Journal, to będziemy musieli jeszcze przejść się do Westfall w takim razie. Tutaj, moi drodzy, możemy założyć sobie jeszcze raz moją kopium. Bo tutaj walczymy kopium i tutaj jest questik, który polega na tym, że należy, moi drodzy, tutaj, zobaczcie, kasować te pyk. Tu są jakieś Bone Commandery. Komandor. Komandor Shepard. A one mi ściągają tutaj tarczę. Czy ja mogę w niego wcharge'ować? Tutaj patrzcie. Patrzcie, mogę kurde lancą gościa tu skasować. Raz, dwa, te niektóre, które latają niżej. Można zlaunczyć, zlansować. A tutaj po tych innych to ja mogę przejeżdżać, o ile dobrze wiem. To jest jakiś Bone Commander. Czy ja Bone Commanderów muszę, nie? Nie, to muszę Lieutenantów musimy kasować. Dopiero później będziemy musieli czempionów to kasować. A tak to, moi drodzy, możemy tutaj, patrzcie, tu przejeżdżamy po nich. Zajebisty to jest questik, mega fajny. Oberleutnant. Dobra, i tutaj kasujemy tego typa. Pyk, pyk. Tego na dwa strzały możemy skasować w zasadzie. Te przejeżdżamy mopki. Kasowany. Zajebisty quest, naprawdę zajebisty quest, że się tak przejeżdża. O kurwa! Jeszcze jednego gościa musimy skasować. Raz. Ugh. 3 na 3 i jeszcze teraz. Teraz trzeba ucieka! Uciekać! Za dużo spulowałem. O mój Boże, ale spulowałem teraz. A tego możemy zrobić na kombosa. Nice. Bardzo ładnie. Dobra, pyk. Ja pierdzielę, spulowałem całość normalnie tej obozu. Muzyka jest zajebista. Bardzo często używałem to do moich filmów. Jest jedna z fajniejszych muzyczek, tak swoją drogą. Do dziś dzień używam. Dobra, i teraz musimy iść do żaby. Żabisko. Czy on będzie mnie bił? Nie, patrzcie. <laughs> Zrobieni. O nie, zsiadł z konia, wracamy! Normalnie jak w GTA przemalowanie samochodu. Dobra, i teraz do Grizzly Hills trzeba się przejść. A, będziemy lecieć w takim razie. Czolicha nie ma. O, przepraszam najmocniej, już pokazuję Chorizo. Czat. Chorizo się zmniejsza czy powiększa? Jakbyście ocenili? Ja myślę, że się zmniejsza trochę. Mam wrażenie. 2 na 10 Cholicho? No nie.
Też robię sobie farmę na Dragonflightie. Ja już to zrobiłem kiedyś, dawno temu, już nawet nie pamiętam kiedy. Ale dawno temu to mi się kurczę udało zrobić, nie? Chciałem widzę w tytule Warcraft 3, to od razu tutaj wbiłem. Będzie Warcraft 3? Tak, będzie Warcraft 3. Jest już 21:20, Boże. Ale ten czas zapieprza, to jest dla mnie przerażające absolutnie. Zawsze jak dobrze się bawisz, to czas zapierdala tak, że szok. A jak kurde... A jak musisz coś robić takiego, nie? To normalnie w czas normalnie jakby spowolniony był, nie? Jakby time warpa zrobił, kurczę, mag, ale w drugą stronę. Duże czolicho na duży mózg, dokładnie. Ja tak zawsze sobie powtarzam. Chociaż ponoć, jeżeli chodzi o mózgi, to wcale nie jest tak, że jak ma się większy mózg, to jest się mądrzejszym. Że ponoć jak ma się mniejszy mózg, to jest lepiej, bo wtedy jakby on jest spakowany, ten mózg, i elektrony przemierzają szybciej między sobą i jest lepszy, szybszy mózg. W zasadzie jak jest mniejszy, to mniej musi informacja płynąć po mózgu. <laughs> Ponoć właśnie mniejsza objętość mózgu to lepiej, nie? Ale to wtedy, kurde, te, jak one tam, strusie to powinny być geniuszami, nie? 10 godzin w robocie się dłuży, a 10 godzin przed komputerem mija w chwilę. No i to w weekend, nie? Tak leci. Jak mija sobota. No, zimowo bym powiedział. Znowu chciałem wyjść przez okno, ale mam zamknięte rolety. Zimowo przede wszystkim. Miałem wyjść na zewnątrz, zrobić bałwana, ale później pomyślałem, kurwa, przecież sam jestem bałwanem, let's fucking go. Więc stwierdziłem, że jednak nie pójdę. To jest raz. A dwa, pojechałem na zakupki, zrobiliśmy pyszny obiadek, rybkę z ryżykiem i buraczkami takimi. Zresztą za chwilę będę musiał chyba podgrzać sobie, bo to bardzo pyszne jest, żeby sobie tak zjeść na kolacyjkę jeszcze. I później co? Siadłem w zasadzie, z synem posiedziałem. Syn mój nauczył się, moi drodzy, nowej umiejętności. Moi drodzy, mój syn nauczył się łapać za przedmioty. Więc on już tak jakby tą łapcią bierze, sobie łapie coś i zaczyna szarpać, więc masz syna? Powiem więcej, mam nawet córkę. Mam dwójkę dzieci. Mam dwójkę dzieci. Nie jeździłem dziś w mlecznej mgle, widzę, że max 15 metrów. Holy shit, to jest przerażające w sumie, nie? Czy wybierałem się do Katowic na Intel Extreme Masters? Wiesz co? <coughs> Nie dostałem żadnej propozycji współpracy, więc raczej nie. Znaczy, nie wiem, wiecie, tutaj syn, kurczę, rodzinka, no, mógłbym z Dawidkiem pojechać się spotkać, ale to też jest jakby większe przedsięwzięcie, trzeba byłoby zrobić, żeby z młodym jechać tam. I jakby nie chciałby mi się, nie? Za bardzo. Więc jakby jak nie ma z tego pieniądzów, to wiecie. Jak nie ma z tego pieniądzów, to nie. Lepsza córka, bo syn będzie chciał na kompa. Ty chyba nie znasz mojej córki, kurde. Moja córka, kurde, jest gamer girl. Bardzo, bardzo lubi. Interesują ją komputery i wszystkie jakieś sprzęty i inne takie rzeczy, nie? Następny krok to łapanie przedmiotów w WoWie jako Ninja Looter. Czekaj, co? Next krok.
Więc wiesz. Gdy na YouTubie mówiłeś, że będziesz szczęśliwy i jak ktoś obejrzy w 2018 roku, ja oglądam w 2023. Na czacie tam ciekawy, czy Ruscy dalej będą skurwieli. <laughs> Ale throwback, zobacz. I to jest właśnie fajne, uwielbiam właśnie mój kanał, dlatego że jest taką skarbnicą, kurczę, takich starych rzeczy i mnie i tak dalej, i tak dalej. To jest, wiecie, ja się mogę dosłownie cofnąć w czasie i trochę żałuję, że nie robię mojego głównego kanału YouTube, dlatego że mój główny kanał YouTube bardzo mocno odzwierciedlał mnie, to co robiłem, inne tego typu rzeczy. Więc to jest trochę takie smutne pod tym względem. Ja bym więcej vlogów chciał robić, tak szczerze powiedziawszy, ale jakby kto będzie oglądał vlogi? Nikt nie będzie oglądał vlogów. Dobra, niby gdzieś tutaj powinny być jakieś kurwa żabicha. Żabisko? Żabicho. A, czekajcie, ten... Say to break the curse, kiss. Kiss żaby. Muszę żaby kissować, moi drodzy. Kiss, kiss, żaba. Żab, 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 żaba. Nie ma żaby. Będziemy oglądać vlogi? No ja wiem, że będziecie oglądać vlogi. Każdy tak mówi, a później nie ogląda. <laughs> Gdzie są kurwa żabicha? Gdzie jest żabisko? Zostałem oszukany. Poka mapę. No właśnie mnie oszukałeś. To chyba gdzieś tu może będzie. Może nie to, tylko tutaj. Tu, o, tu chyba to było. No okej. Vlogi i house tour. Głosuję za tym. Nie, no nie, już powiedziałem, że house toura nie będę robił. Dlatego, że się po prostu niekomfortowo czuję. Z tym, że do tej pory pokazywałem tak naprawdę zbyt wiele, myślę, że aspektów mojego życia. Myślę, że to tak nawet z poziomu bezpieczeństwa. Ała, kurwa, kurwa mnie żaba. Czekajcie, zrobię sobie makro na buziaczki. <laughs> Mam makro jeszcze z klasika. Boosting Blackstone Ring 15 gold about 10 minut per one you pay when it drops level plus 58. <laughs> Dobra, ukośnik kiss. Jezu, Maraudon. Zobaczymy, czy mnie kurwa ta żaba zabije. Co to jest? Result. Dobra, to nie ta żaba. Żabicho! To działa czy nie działa? Żaba! Czy ja muszę czekać na to, aż cooldown minie? Balsam na usta. Jakiś balsam dostałem? Na usta? Nie mam żadnego balsamu na usta. A to jakiś itema trzeba użyć?
All legend is one of Frog Lakes. It just is the only thing say is a kiss given. Apply this balm before kissing anything, otherwise you'll catch. O nie! O nie! Kurwa, ja całuję te żaby i dają mi kurde jakiś. Oh my god, już ja pierdolę, ja wyrzuciłem ten balsam. Kurwa mać, dzisiaj z inventory. Ja mówię, co to mi za śmieć, kurde, nie wiem, co za quest. Najwyżej jak będę go potrzebował, to wezmę. Jezu! Oh my god. Muszę się wracać do Argent Tournamenta po to, żeby kurwa <laughs> i wracać tu raz jeszcze. <laughs> Opryszczki dostałem. A, w dupie. No, jakby przez lata uważałem, że Zul'Drak jest strasznie chujową krainą, ale szczerze dopiero jakoś tak od jakiegoś czasu zaczynam doceniać tą krainę, jaka ona jest, nie? Taka, wiecie, taka mroczna, trollowa, gdzieś tam skażona zarazą, nie? W zasadzie to, co tutaj się dzieje, to jest nic innego jak to, co działo się w ludzkim królestwie, nie? Jakby to, że ta plaga gdzieś tam przetaczała się przez ziemię Lordaeronu, to jest dokładnie to, co tutaj się stało, nie? Gdzie Lich King po prostu zaczął wyrzynać te trolle, po prostu przejmować je, wskrzeszać i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj mamy po prostu krainę, która jest toczona totalnie tym całym spaczeniem i zarazą. Wydaje mi się, że chyba tutaj w Zim Torga są trolle, które jeszcze się opierają, że tak to powiem. Ale oni tutaj sobie właśnie zrobili taki, kurde, miejsce zdobywania dusz. Znaczy, mi tak wizualnie trochę to nie pasowało, ale to nie jest mój styl, jakby to nie jest najładniejsza kraina według mnie, ale jakby doceniam to za to, że to jest tak przedstawione w ten sposób, nie? Że to w zasadzie ma być takie szkaradne i trochę przerażające, takie kurde nieskładne, niechlujne, spaczone, więc doceniam naprawdę. Wygląda trochę jak Caelid w Elden Ringu, taka spaczona kraina. Nie wiem, nie grałem. Znaczy grałem, ale nie byłem tam akurat, nie? Zgapione! No to już wiadomo, tylko Blizzard to jest dobry zgapiacz. Od Elden Ringa musieli zgapić to. Ostatnia wioska trollów galów, dokładnie się tam nieugięci trollowie <laughs> tam siedzą. Wszyscy przejmują się królestwem ludzi, a trolle w lore od zawsze mieli najbardziej przerąbane. Oni tam byli dymani w zasadzie przy każdej okazji, przy w zasadzie większym... Trolle to są największe przegrywy, jakie kiedykolwiek istnieją. Na zasadzie grasz trollem, jesteś największym przegrywem. Po prostu absolutnym kurde takim pośmiewiskiem. I no cóż no. Najlepsze, jak grają trollami i mają takie: o Jezu, ją pocałowałem! Fuck! Boże, ja tą gladiatorkę wziąłem i pocałowałem ją. Kurde, jakby odwzajemniła pocałunek, to... Holy shit, ale by było. Takie dwie duże baby. Kurde, tutaj. Dwie duże niebieskie baby.
Niezłe walkirie. To w zasadzie, zobaczcie, że tutaj mamy ten Brunhildar. To są w ogóle baby wojowniczki. One mężczyzn swoich wzięły, te baby tutaj, zniewoliły i każą im pracować w kopalniach. Tutaj są same baby wojowniczki, widzicie, to są takie walkirie. A mężczyźni siedzą w kopalni i kopią i są niewolnikami. Są używani jako tylko narzędzie do zapładniania. Więc są oni wykorzystywani seksualnie, moi drodzy. Ale jaja, co? Że Blizzard takie rzeczy, kurde, wprowadził. Skandal, powinien to usunąć. A gdzie są parytety, moi drodzy? Wyobrażacie... Ale... Czat, wyobrażacie sobie, jakby było w drugą stronę? Że jest klan samych mężczyzn tutaj, wojowników, a baby są niewolnikami do dymania i do trzymania w kopalni, żeby kopały. Holy shit. A jak w drugą stronę? To easy. Zajebiście. W drugą stronę spoko, what the fuck. Mężczyźni, ja pierdolę. No to jest trochę takie ten... Zawsze myślałem, że dadzą ich jako grywalną rasę. W Rajkule? Mi w Rajkule od początku nie pasowały, bo ich zestaw animacji jest taki trochę nie tak jak rasy mają, nie? On jest takie sztywne, dziwne trochę, nie? Jechał po grze, no cóż, no to jest dla mnie niesamowite. To jest dla mnie niesamowite, jak ten świat działa, no ale cóż, co może powiedzieć, nie? To przypomina mi Legion Cezara w Falloutie New Vegas. Fallout New Vegas. Muszę w to kiedyś zagrać, czyli nigdy. <laughs> Taki film, gdzie na jakiejś farmie trzymali w klatkach kobiety chyba do rozrodu i dawania mleka. Fuck. No nieźle. Dla mnie, moi drodzy, nie ma problemu z takimi różnymi rzeczami do momentu, gdy to jest po prostu świat przedstawiony, nie? Nie jest to ukazywane jako dobra rzecz, tylko jako taka, żebyś wyciągnął sam wnioski, że to nie jest zbyt dobre. Czy zaplanowany jest dzisiaj jakiś Legion TD albo Broken Alliances? A ja Broken Alliances bym zagrał. Musimy się przystosować, moi drodzy, i nauczyć się grać w Broken Alliances, tylko tego potrzeba teamu ludzi. Ja myślę, że taki kurde gigaturniej, taką zgraną ekipę chciałem zbudować do grania w takie tryby. Ja umiem jak coś? Naprawdę? To dobrze. Zawsze miał tam jakiś, który potrafił rozśmieszyć albo zainteresować i wciągnąć wątek. No, są takie rzeczy. Są takie rzeczy, zwłaszcza jak na przykład, kurde, quest aliancki, gdzie musisz w Howling Fjord, aby nie doprowadzić do przejęcia przez jakieś tam siły, nie zostali wskrzeszeni w Rajkule tutaj, do jakiejś tam armii chyba Lich Kinga, to trzeba było ich zabić i ich zaszlachtować.
Zaszlachtować trzeba było ich. Dosłownie ich porozkrajać, jak oni nie żyją, zabić i porozkrajać ich na kawałki. Porąbać ich ciała. Fuck yeah, dude.
Great to meet you. How are you?
Dobra, Valiant Seal, Valiant Seal. I tu jeszcze, moi drodzy, musimy robić tam.
Well met.
Warts Be Gone Lip Balm. Oh my god. Wart? Wart to jest opryszczka, nie? Kurde, pocałuję żabę i będzie opryszczka. Dobra, lecimy tam, kurde, tego Grizzly Hillsa, ja pierdykam. Dobra, możemy całować żaby. Kurwa! Żaba mnie pokochała! Żaba mnie kocha, what the fuck? Żaby mnie kochają. O ciul tu chodzi, czad? O co chodzi tym żabom? Te żaby chcą ze mną, kurde, stosunku. Dobra, czekaj. Dobra, popularna opinia, Dragon Age to kupsko. Nieźle. Boże, i za każdym razem jak całuję żabę, to muszę nakładać ten. O, jest, dobra! Wow! Can't be really free after all these years. Oh my god! Żaba! Pani żaba! I ją pocałowałem, czat. Ciekawe, czy z języczkiem. Jej, udało nam się. Ale jesteśmy ostrze. Dobra, wracamy się. I idziemy ogarnąć ten temat. Ale dobre jedzonko zrobiłem. Pycha. Dobra, daily skończone. Pozdrawiam Nexos Live, trzymajcie się.